Siema, z tej strony Dogonek osiem osiem trzy F dwa, witam was w takim moim poradniczku. Jak obsługiwać się bandicamem. Tak, programem do nagrywania. No i co? No i nagrywamy, nie? To dzisiaj będzie taki poradniczek, jak się nim obsługiwać. Dobra. Czego tu zacząć? Może od tego. Nie polecam. Bo zawsze bandicam będzie na wierzchu. No i <clears throat> uruchom za mi, zminimalizowanego to możecie sobie zaznaczyć, ale tego też w sumie nie polecam. Uruchom przy starcie systemu. Możecie to sobie zaznaczyć, ale ja to lepiej odznaczę, żeby, wiecie, zaraz coś nie było, czy coś. Ale <clears throat> dobra. I daj ustawienia. No to tutaj ogólne, no to tam było, no to tego nie polecam. To jak chcecie, to możecie, ale... Uruchom przy starcie systemu. Możecie. Rozpocznij nagrywanie pełne przy starcie. Nie wiem. Ale polecam, no. Jak chcecie. Ogólnie, nie. No, nie to tam wiecie. Nie to tam wiecie. No nie ob... No to <clears throat> przejdźmy do drugiej zakładki. Klawisz skrótu pauza. Czemu ja mam to? Dobra. To możecie zaznaczyć. To też polecam. Co? Aha. Telewizja gra i... Ale dobra. Pokaż kursor. Czyli znaczy, że tutaj będziecie mieli coś, co właśnie tutaj nagrywa po jakiejś tam stronie. Dodaj efekt kliknięcia myszką. To też możecie, o to będzie na przykład takie coś, o. Że tutaj takie będzie właśnie. Ale ja rozskanki. Jak macie, to możecie, ale ja nie mam, więc niestety, ale nie mogę tego. Yy, ustawienia. I tutaj jest wszystko. Oczywiście ja mam tutaj swoje ustawienia. Efekty, opcje. Nie miałem taki, ale dobra. Tutaj się logujemy, możemy albo kupić online, jak ktoś woli. Tak to woli.
Mhm. Dobra, ustawienia. No i możecie sobie co chcecie ustawić. Polecam A V I. M P cztery w sumie też, ale polecam też A V I, żeby zera nie było. Oj, no to. A, dobra, nie mogę tego wejść.
Ok, powracamy.
No to dobra. Gdzie, my, gdzie ja skończyłem? Aha, tu. Eee, pobieranie. Tego nie polecam. Pokaż kursor. Kursor to znaczy, że będzie tutaj jakieś takie coś, nie wiem co to, ale... Wiem, że tutaj jakaś taka rameczka będzie. Więc tego nie. Efekt dźwięku migawki, czyli że takie coś chyba. Nie wiem. Ale... Dobra. To tego nie polecam, tego i tego, no bo znaczy, że będziecie mieć inny format i że wam to może po prostu nie wyjść na wasz komputer, więc polecam to J P G myślnik H, E, H Q. No i tutaj macie wszystkie, które żeście nagrali. Tutaj wszystko i tutaj nie macie żadnych obrazów. He. I o! Tutaj można się zarejestrować, czy tam pobrać pełną wersję Bandicama, blablabla. Jakieś pierdoły, bajery, że tak powiem. Tutaj możemy zrobić... Boże, ja mam jakieś filmy, <clears throat> które... No to są po prostu moje filmy i tyle. No i tutaj możemy zrobić zdjęcia, tutaj możemy yy, yy, zacząć nagrywanie albo po prostu ten. Mamy też przycisk pauzy, ale... No i co? No i tutaj możemy sobie kliknąć pauzę. I właśnie to teraz robię. Ok, jestem. No i co? No i... To by było...
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić
Lajka, subskrypcji pod kanałem i widzimy się w następnym odcinku. Siema!
Cześć.
Do usłyszenia, siema!